Także witam Was dzisiaj wszystkich z powrotem na rosyjskim serwerze testowym. Wyłączymy to sobie. Teraz pojedziemy nowe misje, które znajdują się właśnie w PvE. Mamy tutaj, prawda, Extreme. Zaraz właśnie pierwsza moja jazda na tym. Zobaczymy, o co tu chodzi. Bonus difficult 150%, 45, daily reward 700, logistyka 62 000, a dobra, więc dajmy start. I zobaczymy. Włączę nagrywanie, po prostu, żeby oszczędzić czas, jak tylko wejdzie mi do misji. Dobra, włączyłem na chwilę nagrywanie, po prostu siedzę, tak patrzę na ten timer, patrzę, a tu się kręci, kręci, no tak średnio. Wydaje mi się, że uda mi się tu wejść do tej bitwy. Może kiedyś MTB-ka jakbym kupił albo coś w tym stylu. No, nie wiem, zaraz zobaczymy, jak nie wejdzie przez następne 2 minuty, to po prostu zmienię pojazd. Cóż, to jest dla... Ten filmik będzie specjalnie... O, czyżby się udało? I udało się, proszę Państwa. Całe 3 pojazdy mamy. Także to jest filmik dla tych, którzy grają dużo w PvE, żeby zobaczyli, na czym ten Extreme w ogóle polega. Ja sam, prawda, w tym momencie dokładnie nie wiem, na czym on polega, bo to po prostu jest pierwsza moja bitwa. Serwery testowe są włączane chyba co 3 godziny, przez 3 godziny codziennie. Zazwyczaj nigdy nie mam czasu, żeby się załapać, a poza tym czasy oczekiwania są czasami straszliwe. Co to jest za misja? Frostbite. No dobra. I mam tutaj również ten nowy retrofit. Alive, restore 100%. To jest chyba dla żywych i umarłych. 100% życia i 100% ammo dla żywego i dla umarłego 60 punktów życia i 100 punktów ammo.
The enemy has knocked out communications. Restore SATCOM at the oil refinery. Penetrate. No effect. Damn it, that was one of ours! Identify. Hostile tank.
Czego jeżdżę tym kierowcą? Bo po prostu chcę go przeszkolić.
Nailed them. Direct hit. No bend.
Ricochet, no effect.
Wingman!
Hostile tank.
Dobra, teraz zobaczymy, o co tu kaman. Wow, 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 nie uciekaj.
Missile destroyed.
Dobra, sła zadziałała.
No effect.
O, dość ciekawe takie.
Penetrated.
Czy...
Direct hit.
Nie no.
Reloading. Reloading.
Zobaczymy, co tu dalej będzie. Czy jest to nastrojka. Extreme. Nie wiem, czy on żyje ten bot w ogóle? Żyje. Kurde, niedobrze. Czyżby ten bot się ustawiał przodem? Gracza? Chyba tak. Dlatego mnie nie widzi. O, mapę mi robi.
Missile destroyed. Target hit. Nailed them. No pen. Ricochet, no effect. No pen. Reloading.
Dość twardziuszek taki się z niego zrobił.
Round destroyed.
Jedna weszła.
Target hit. SATCOM's online. Bad news, Black Company. We've got multiple enemy tanks converging on your location.
Good hit.
A może tam sobie radzą, się tutaj zajmę tym dziadynką. O! Zobaczyła mnie dzieciątko. Obrócił się na mnie. Ha, świntuch. O, no i najbliższy cel. Widoczny.
Missile destroyed. Target down.
Także już się nie kręcą te boty, przynajmniej na razie się nie kręcą.
Identify. Hostile PC.
E? Czyżby to był koniec tej misji? No, chyba, że tak. No, dość to powiem wam. Ciekawie wygląda. Także teraz kupię na szybko NTB i zaraz wrócę z filmikiem następnym. Więc jesteśmy z powrotem. Mam nadzieję, że teraz szybciej podłączę. Kolejkowanie może będzie jakieś lepsze. No cóż, Abramsiorem teraz pojedziemy dziewiątką. O, teraz już normalnie. To prawie jak tak samo jak w serwerze EU. Znowu mamy po trzech. Nie wiem, czy to nie jest ograniczenie na trzech. Teraz już powalczymy lepiej, bo tam ta ramka to się tak średnio mi sprawdzała. Znaczy BMP, BMD, E, 72, czy jak to się tam nazywa. O, jumpujący czołg. Kurde, powiem wam, że ostatnio zmieniłem grafikę. Jeszcze zobaczymy jedną rzecz. O. No ładnie. Pojedziemy gdzieś w tamtą stronę.
Les Affrots left one of their air bases poorly defended.
Albatros.
A carrier plane is en route.
Zimowy Albatros to jest?
Gain control of the airstrip and clear a path for its landing before it arrives.
Szczerze mówiąc, nie znam się w ogóle na trybie PvE, także nie wiem, nie mam pojęcia, dlaczego ta mapa jest taka.
They're jamming our communications with the carrier. Take over the communications building immediately.
Znaczy wiem, to to za mapa, ale ogólnie nie wiem, do czego w zimie. What? What ty, ty, ty? What ty, ty, ty?
Direct hit. Identified. Hostile tank.
Oż ty.
Nailed them. Ammo. Penetrate.
Z czego ten MS strzela? I spróbujemy go na traczkę złapać, proszę państwa. Aj, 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 aj.
Target hit.
Stój. A, już miał być drugi traczek.
Up.
3 minuty, dobra, jedziemy dalej. Jedziemy tutaj.
Identify. Hostile tank. Nailed them. Incoming!
O, i artyleria.
Identify.
O, nie trafiła mnie.
Hostile PC.
They're jamming our communications with the carrier. Stay sharp, Black Company.
Penetrated.
Penetrate.
Incoming arty!
Arty, arty. Ostro.
Nailed them.
Czyli najpierw trzeba skapować po kolei, chyba teraz na kapy to działa.
Incoming! Good hit.
Good job, Black Company.
No, teraz po kolei kapy trzeba robić.
Destroy their command center before they call for backup.
Destroyed.
All right, truck prepared.
Optics online.
Go, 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 go!
Guns prepared. Direct hit. Incoming! Driver, move!
Move. Już mnie denerwuje ta artyleria.
Identify. Hostile tank.
Paladin? Co to jest Paladin? Paladin. No i po Paladynie! What kur... Ładnie, chłopaki, ładnie.
Identify. Hostile tank.
No, wciśniemy dziewiąteczkę. A! To lubię.
No effect. Identify target. Hostile tank.
Ha! Grubo.
No hit.
To tam jeszcze jest. No, to teraz, panowie, będzie ciekawie.
Direct hit. We're hit.
O!
Direct hit. Identify target.
Co to było?
Hostile tank.
Chyba się zrobiły dwa na sobie.
Up. No effect.
One się ruszają, one się ruszają. Trochę mamy ten.
No, gdzie ten weak spot jest?
Direct hit. Identify. Hostile tank.
A i te boty już nie są takie, wiecie. Się kolej okręcili, teraz mi coś odjebało. No, ale zniknął. Dym poszedł.
All right, track's repaired.
Direct hit.
Destroy their command center before they call for backup. Get over there.
Get over there. Dawaj tego bąsiora. Aj. Uhu.
Nailed them.
No, przekręć się.
It's fixed, moving out.
Ammo! Track destroyed.
No to proszę Państwa, te boty już przestają się kręcić w tym momencie. Destroyed Command Center. No to chyba to. Wow.
The carrier is reading you loud and clear. They are making their approach now. Keep the runway clear.
Gdzie te do nas strzelały? No tak kurde, powiem wam. Dawaj tego leoparda, zobaczymy. Zobaczymy, co ten Leo jest wart.
Took a hit. Target locked. Target hit. Target locked.
Oj, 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 oj.
Penetrate. Penetrate.
No to nieźle, nieźle. <laughs> Nie wiem, czy my to wygramy.
Track destroyed.
Się tu wystawię pewnie. O, no tak.
Direct hit.
No dawaj, dawaj, nie łamie jeszcze raz.
Truck's up, moving out.
Nailed them.
Good hit. No dekapować, chłopaki. Wciśnij magiczny guzik, ożyw się.
Ammo up!
Oj.
Up. Identify. Hostile tank.
BMP.
Nailed him. Penetrate.
Truck prepared.
Nailed him. Up. Direct hit. Threat destroyed.
10 sekund.
Target hit.
Co tu trzyma kapa?
Ammo penetrated. Target eliminated.
It's fixed. Moving out.
Tak się obkręcił bezczelnego, ty widzieliście to?
Good job, Black Company.
Forget about the perimeter.
A!
Focus on clearing the runway.
Once the troops have settled
Settled in, return to base.
No powiem wam. Dość ciekawa to jest. Chociaż ja tam za bardzo ekspertem w PvE to nie jestem, także nie wiem, czy te mapy... Ale chyba nie wiem, było zimowi tego typu mapy na PvE. Tak mi się przynajmniej wydaje. Także spróbujemy jeszcze jedną zagrać. Patrzymy, tylko za chwilkę włączę nagrywanie z powrotem, jak już mi będzie wchodziło do gry. No i jesteśmy z powrotem na mapie Cerberus.
Black Company, the strike team is here, but they've split into fire teams to cover more ground. Cut them down one by one. Penetrate. Black Company, we've just got new intel. The cartel trucks are unloading the munition shipment.
Incoming!
Do not let them take it. Black Company, our satellites are showing sandstorms rolling through your area. Proceed with caution.
Jak mówię, ja ekspertem w PvE nie jestem. I ta arta mnie zaczyna już denerwować. No, ale zobaczymy, co tu będzie się działo.
Target destroyed. Incoming! Up.
Jeszcze nie wiem, tu rodzinka trochę przeszkadza.
Up.
Ale już widzę, że arta nie tylko we mnie strzela, tylko ogólnie gdzieś tu strzela. Draco widzę, tu robi rzeźnię.
No effect. Good hit.
Mam nadzieję, że ten Draco dopadnie tą artę.
Nailed him. Identify. Hostile tank direct hit. Penetrating.
Oj, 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 to już jeszcze to zdrowo cofnąć.
Identify. Penetrating. Hostile tank.
That one's down. You stirred the hornet's nest, but watch your flank.
Target hit. Identify target. Hostile tank. Target hit. Took a hit.
Kurde, ja się mu wystawiłem.
Ammo up. Direct hit.
Powiem wam, że jest ciekawie.
Direct hit.
Gąska. Dobra, boty, boty dawać.
Tracks up, moving out.
Penetrating.
Zaraz mnie objadą.
Identify. No hostile tank. Direct hit.
No, naprawiaj.
Tracks up.
Identify. Up. Enemy down. Find another target. Hostile tank. Direct hit. Identify target. Hostile tank. Nailed them.
All right, tracks repaired.
Up. Identify. Nailed them. Hostile tank.
Kto przecież ta górka tu jest?
Penetrate. Identify target. Hostile tank. Penetrate.
Tracks repaired.
Optics online. Guns up. Nailed them. They nailed us. Direct hit. Nailed them.
No ciekawie się to robi, bo powiem wam powolutku. Grubo.
Direct hit. Penetrate. Identify target. Hostile. Direct hit.
No dawaj, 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 Draco.
Identify target. Hostile tank. Ammo up. Direct hit. Identify. Hostile tank. Nailed them.
Nie jest dobrze, powiem wam. Nie jest dobrze.
Penetrate.
Kurde.
No bandit.
No powiem wam, jest nieźle.
Także mniej więcej tak wygląda. Oczywiście ja się nie znam na PvE, znowu to powtórzę, ale tak wygląda, prawda, walka z tymi botami tutaj. Także dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia.